Cześć, nazywam się Diana Meder, jestem osobistą stylistką i na co dzień współpracuję z klientami indywidualnymi. Więc oprócz teoretycznej wiedzy, ja mam dużą wiedzę praktyczną, którą będę dzielić się dzisiaj z Wami. Dzisiaj omówimy z Wami podstawowe dziesięć elementów, które warto mieć w swojej szafie. Ten filmik będzie przydatny dla osób, które dopiero zaczynają przygodę ze stylizacjami i które nie wiedzą, od czego zacząć. Więc dzisiaj ja podpowiem, od jakich dziesięciu elementów warto zacząć. Ten zestaw ubrań to będzie mini szafa kapsułowa, która będzie sprawiała wrażenie komfortowych stylizacji, ale kobiecych i trochę eleganckich. Kiedy tworzymy szafę kapsułową albo mini zestawy, to zawsze zaczynamy od podstawy. Podstawa u nas to oczywiście spodnie, dżinsy, spódnice. Zasada udanej garderoby jest taka, że na jeden element musimy mieć przynajmniej trzy elementy górne, czyli jedne dżinsy, koszula, t-shirt i marynarka. I pierwszy element, który warto mieć w swojej szafie, to oczywiście dżinsy, które będą dobrane idealnie do Twojej sylwetki. Moje ulubione kroje jeansów to slim, straight, wide. Dla osób, które bardzo chcą zaszaleć ze swoimi stylizacjami, to będą cargo. I najważniejsze w jeansach, by był ładny odcień niebieskiego lub granatowego. Najlepiej stawiać na jednolity kolor. Drugi element to marynarka, jednorzędowa bądź dwurzędowa, skrócona albo normalna długość. Ja do swojej szafy dodałam brązową marynarkę, ponieważ chciałabym Wam pokazać co innego niż czarna marynarka, która ma większość osób. My możemy stawiać albo na wzory geometryczne, albo iść już w minimalistyczny styl, jeżeli preferujesz bardziej spokojniejsze stylizacje. Trzeci element to oczywiście sweter. Kiedy dobieramy swetry, zwracamy uwagę na dekolty. Dekolt może być okrągły, w serek, łódka, ewentualnie ze stójką. Ja uwielbiam bazowy dekolt, czyli okrągły. Kiedy dobieramy swetry, zwracamy uwagę przede wszystkim na rodzaj splotu. Osobiście ja nie przepadam za swetrami grubszymi, tylko wolę postawić na dobry skład. To będzie wełna, kaszmir bądź moher. Jeżeli zastanawiasz się, gdzie można znaleźć sweter, by miał dobry skład, ale zarówno był stylowy i ponadczasowy, to chciałabym przedstawić Ci markę LILYSILK, która produkuje wełniane ubrania, zarówno jak i ubrania z jedwabiu. Wybrałam sweter w kolorze color blocking, czyli kiedy mamy kilka kolorów w naszym swetrze. Na stronie LILYSILK oczywiście możecie znaleźć swetry w różnych kolorach, z różnymi dekoltami, dekolt okrągły, polo, z kapturem. Jest naprawdę większy wybór, więc dziewczyny, każda z Was będzie mogła znaleźć dla siebie ciekawe elementy, zarówno golfy, jak i swetry. Osobiście nie przepadam ze swetrami, które nie są przyjemne do ciała, ponieważ mimo tego, że będą ciepłe, i tak nie będę tego zakładać. Ale ten sweter jest, dziewczyny, na tyle mięciutki i przyjemny, ale i ciepły. Pasuje zarówno jak do jeansów, do spodni, do spodni białych, do spodenek. Możecie zakładać tak naprawdę z jakimikolwiek ubraniami, ponieważ ten sweter pasuje do każdego ubrania. Przechodzimy do naszego czwartego elementu, to będzie koszula. I również tutaj mam do polecenia koszulę marki LILYSILK. Koszule dostępne w różnych odcieniach, jak i w neutralnych, tak i w kolorze, z kokardkami, bez kokardek, w pas. Wybrałam koszulę w czerwone-białe paski, ponieważ chciałabym, żeby ten mini zestaw szafy kapsułowej był dość ciekawy. A i chciałabym Wam powiedzieć, że wiele z Was pytało już mnie na Instagramie, skąd ja mam tą koszulę, więc dziewczyny, bardzo Wam polecam tą markę. I oczywiście to jest sto procent jedwab. Piątym elementem, który warto mieć w swojej szafie, to będą spodnie. Spodnie mogą być jak i w ciemniejszych odcieniach, w odcieniach brązu, bieli, a jeżeli chcesz, to w ogóle możesz postawić sobie na kolor. Ja jednak poszłam w achromatyczne kolory i wybrałam białe spodnie. Ten model jest uniwersalny i można stworzyć jak bardziej sportowe stylizacje, tak i bardziej eleganckie. Możecie tutaj zobaczyć, jak spodnie z jedwabiu, również marki LILYSILK, pasują zarówno do koszuli, do swetra albo do t-shirta z marynarką. Warto mieć w swojej szafie takie spodnie, które będą pasowały Wam do każdej okazji i do każdej stylizacji. Mój kod rabatowy meder piętnaście obniży wartość Waszego koszyka, więc pamiętaj, by go wpisać. Kolejny element to t-shirt. Kiedy dobieramy t-shirt, to zwracamy uwagę, w jaką stronę chcemy pójść, żeby był bardziej elegancki, żeby był w prążki, ewentualnie żeby to była sztywna bawełna. Ja stawiam na cienką dzianinę, ponieważ wiem, że t-shirt z bawełny jest bardziej w stylu sportowym i będzie pasował do stylizacji casual sport albo do stricte sportowych stylizacji. Ja jednak chciałabym zachować efekt kobiecości, dlatego idę w dzianinę. Oczywiście zawsze warto mieć na każdą okazję sukienkę. Sukienkę dobieramy według długości rękawa, dekoltu i długości samej sukienki. Ponieważ do tych dziesięciu elementów wybrałam mini spódnicę, postawiłam na sukienkę długości midi. Kiedy dobieracie sukienkę midi lub maxi, zwracajcie uwagę na to, żeby były z rozcięciem z tyłu, by w przyszłości nie mieć problemu z poruszaniem się. I ważna jest kwestia, kiedy dobieramy sukienkę bez rękawów, to zwracamy uwagę, gdzie znajdują się u nas ramionczka. Im bliżej ramionczka znajdują się szyi, tym bardziej rozszerzają nam ramiona. Więc jeżeli nie chcecie poszerzyć Waszych ramion, to ramionczka muszą znajdować się troszeczkę szerzej, tak w połowie ramion. Kolejny element to mini spódnica. Pamiętajcie, że jeżeli boicie się na przykład zakładać mini spódnicę, to zawsze możecie postawić na spódnicę shorty, jak ja wybrałam. Z wyglądu nie widać, że to są shorty, ale wizualnie wygląda jak mini spódnica, ale w poruszaniu się zawsze będzie nam wygodnie. Czym możemy zastąpić taką spódnicę? Na przykład skórzanymi shortami. Taką mini spódnicę można stylizować jak ze swetrem, bluzą, marynarką, koszulą albo t-shirtem. Przedostatni element to będzie top na szerokich ramionczkach bądź wąskich, ale nie dobierajcie topy na zbyt cienkich ramionczkach, ponieważ takie topy nie będą uniwersalne i jeżeli na przykład chcecie zakładać do pracy, to zawsze trzeba będzie zakładać marynarkę. Natomiast jeżeli wybierzemy top z szerszymi ramionczkami, to wtedy można nie przejmować się, ściągać marynarkę bądź kamizelkę, ponieważ cienkie ramionczki nie będą pasowały do wielu miejsc, a jeżeli tworzymy już podstawową mini szafę kapsułową, to dodajemy takie ubranie, które możemy założyć nieważne do pracy, na randkę czy na spotkanie z koleżanką. I ostatni element to będzie bluza bądź sweterek typu polo, z zamkiem, bez zamku, coś luźniejszego, mniej eleganckiego do naszych stylizacji. Kiedy możemy założyć taki sweterek razem z jeansami albo spodniami i pójść na zakupy do galerii bądź wyjechać za miasto. To były dziesięć podstawowych elementów, które warto mieć w swojej szafie, więc jeżeli nie wiesz, od czego zacząć albo chcesz zrobić porządek w swojej szafie, to sprawdź, czy ubrania z Twojej szafy zgadzają się z tym, co ja powiedziałam. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to piszcie w komentarzu, dajcie mi łapkę do góry, subskrybujcie mój kanał i oczywiście subskrybujcie mnie na Instagramie. Widzimy się z Wami w kolejnych filmikach. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!